Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Za nami ostatnia pokazowa lekcja koszykówki w ramach promocji Eurobasketu 2025. To finał akcji społecznej, której celem była popularyzacja tej dyscypliny w katowickich szkołach oraz zachęcenie młodych ludzi do kibicowania reprezentacji Polski. Od marca ubiegłego roku odbywały się zajęcia z udziałem znanych trenerów i zawodników, a wszystko w duchu sportowej pasji i przygotowań do wielkiego wydarzenia, które już pod koniec sierpnia zawita do katowickiego Spodka.
Ostatnia, ale 90. lekcja. Pięknie wyszła, ona bardziej jako taka lekcja, która pokazywała, w jaki sposób działaliśmy w szkołach. Także z jednej strony taka teoretyczna pogadanka, taka prelekcja, natomiast ta druga część lekcji zawsze praktyka. Każdy brał udział. Czy ktoś jest sportowcem, czy ktoś nie jest sportowcem, zapraszaliśmy do zabawy, żeby poczuli ten klimat, jak sportowcy zawodowi przygotowują się, dlatego że te ćwiczenia niby zabawowe, ale stosowane przez zawodowych sportowców, one sprawdzają się.
Ten kawałek trafi do najmłodszych.
Trudno uwierzyć, że nasze baseny mają już 5 lat. Kiedy zapadła decyzja podjęta przez pana prezydenta Marcina Krupę o budowę trzech basenów, wydawało się to wielkim przedsięwzięciem i oczywiście spodziewanym sukcesem, ale ten sukces jest dzisiaj namacalny i to nie tylko radość i uśmiechy dzieci, które tutaj przychodzą na co dzień, korzystają z tych basenów, ale to przede wszystkim same statystyki, które potwierdzają trafność tej niezwykłej decyzji, bo można podsumować, że dzięki tym dwóm basenom i trzecim otwartym nieco później, ale już wszystkie trzy odwiedziło prawie 3,5 miliona pływających osób, głównie oczywiście dzieci i całych rodzin, ale także tych starszych, a to tylko część statystyki, bo druga część operuje te obiekty, które są towarzyszące, czyli inne aktywności sportowe, które odbywają się na halach sportowych, bo każdy z tych obiektów ma nie tylko tą tak zwaną strefę mokrą, ale i tą strefę suchą i to jest właśnie obiekt sportowy. To powoduje, że ta wielka radość dzisiaj u nas jest widoczna i widoczna właśnie u tych, którzy na co dzień korzystają z tych niezwykłych obiektów.
Super! A teraz
25. Mistrzostw Świata w piłce ręcznej mężczyzn do lat 21.
Cieszymy się, że po raz pierwszy reprezentacja Polski, tym razem młodzieżowa reprezentacja, ma szansę zagrać właśnie na arenie Katowice, na tym niezwykłym, wielofunkcyjnym obiekcie, który jest nowym obiektem, wszechstronnym, dostępnym tak naprawdę dla wielu dyscyplin sportowych. Gościliśmy tu już koszykarzy, gościliśmy gimnastyczki, gościliśmy także szachistów, a przed nami emocje siatkarskie, futsalowe, ale myślę, że najbliższe właśnie te to Mistrzostwa Europy Młodzieżowe U21, właśnie wielu reprezentacji, które zawitają do Katowic w piłce ręcznej. Ta niezwykła dyscyplina sportowa niesie za sobą nie tylko doskonałe emocje, ale przede wszystkim niezwykłe napięcie i zawsze te mecze obrazują to, że do ostatnich minut czekamy na zwycięzcę. Kibicujemy oczywiście najlepszym, mając nadzieję, że wśród tych najlepszych są Polacy.
Reprezentacji Polski.
11 czerwca w przestrzeniach Areny Katowice odbyła się uroczysta gala wręczenia nagród prezydenta miasta Katowice w dziedzinie sportu. Najlepszymi sportowcami 2024 roku okazali się Arkadiusz Jędrych, Martyna Swatowska-Węglarczyk, Julia Szczecinina, Katarzyna Wasik, Anita Włodarczyk oraz Michał Woźniak. Nagrody przyznano również największym sportowym nadziejom Katowic oraz najlepszemu działaczowi sportowemu lub trenerowi.
Przede wszystkim jest to pewna już tradycja miasta Katowice, że przyznawane są nagrody prezydenta w dziedzinie sportu. Pielęgnujemy ten zwyczaj, ponieważ wiemy doskonale, jak wiele wysiłku muszą nasi sportowcy włożyć w to, aby osiągać wyniki. To jest jakaś taka forma też podziękowania i zaznaczenia ich obecności w naszym mieście, bo dzięki ich ciężkiej pracy i wynikom, które zdobywają, miasto Katowice może szczycić się wielkimi tytułami i być rozpoznawalne na mapie Europy i świata.
Świętujemy dzisiaj 35 lat samorządu, po raz pierwszy wybranego w wolnych i demokratycznych wyborach po upadku komunizmu. Spotykaliśmy się w gronie wszystkich tych osób, które na przestrzeni 9 kadencji włożyły swój wkład pracy w budowanie dzisiejszych Katowic. Ja przypomnę, że przez te 9 kadencji Rada Miasta spotykała się 515 razy na sesjach, podjęła 9387 uchwał i 212 osób łącznie na przestrzeni tych lat zasiadało w ławach Rady Miasta Katowice. Wszystkim im bardzo serdecznie dziękujemy za dotychczasową pracę i wysiłek na rzecz Katowic.
Te ostatnie 35 lat to jest permanentny rozwój naszego miasta, zmiany z miasta postprzemysłowego w miasto nowoczesne. To chyba widać gołym okiem. To się nie dzieje samo, to się dzieje właśnie dzięki wszystkim samorządowcom, którzy pełnili swoje różne role i funkcje w przestrzeni tych 35 lat.
To jest o leczeniu nadciśnienia tętniczego. Temat wykładu: farmakoterapia przeciwnadciśnieniowa. Nefrologia to nauka zajmująca się chorobami nerek. Choroby nerek są niezmiernie częste w populacji i stanowią istotny problem zdrowotny. W ostatnich latach zaobserwowano duży postęp w dziedzinie leczenia chorób nerek i Polskie Towarzystwo Nefrologiczne, organizując ten zjazd, ma na celu zaktualizowanie wiedzy medycznej lekarzy nefrologów dotyczących aktualnego leczenia przewlekłej choroby nerek i innych schorzeń nefrologicznych. Chciałem jeszcze podkreślić, że to jest duży sukces miasta Katowice, że udało się zorganizować ten zjazd tutaj właśnie w Katowicach. Co 3 lata organizuje się zjazd i w historii Polskiego Towarzystwa Nefrologicznego trzeci raz jest zorganizowany na Śląsku. Przy okazji zjazdu, dzięki pomocy miasta Katowice, Udało się wprowadzić pewien program kulturowy, który pokazuje dziedzictwo Śląska, z czego jesteśmy bardzo wdzięczni.
My się nie musimy czuć młodszymi braćmi.
Czyli będziesz miał taki roztwór, w którym sól przestaje się rozpuszczać.
Dzisiaj rozpoczynamy tak naprawdę weekend z Kato Science Corner, wspaniałym miejscem, które gromadziło nas niemalże przez ostatnie 2 lata, żebyśmy mogli zapoznać naszych mieszkańców, mieszkańców Katowic i województwa śląskiego właśnie z nauką. Odbywały się tu warsztaty, prelekcje, koncerty, spektakle i właśnie ten weekend jest po to, żeby to wszystko podsumować i ostatni raz zaprezentować naukę w Kato Science Cornerze. Przed nami stoiska uczelni naszych konsorcjum, między innymi Uniwersytet Ekonomiczny, Uniwersytet Śląski, Politechnika Śląska. Mamy również pana Korka, który otwierał Kato Science ze wspaniałymi doświadczeniami. Dzisiaj nam pokaże, jak polecieć w kosmos. Myślę, że temat na czasie.
Uwaga. Natomiast gdyby ta ręka odpadła, to prosimy to wyciąć.
Znajdujemy się w centralnym punkcie naszej dzielnicy, na Placu Londzina, znanym mieszkańcom jako Gruszka Plac. Jest to inicjatywa, która obchodzi dzisiaj swoje 5. urodziny. Choć od 4 lat tutaj fizycznie, bo pierwsza edycja była covidowa i wirtualna. Gromadzimy się tutaj z mieszkańcami, jak widać, nie tylko naszej dzielnicy, ale całego województwa, po to, żeby wspólnie spędzić czas, pokazać, że nasza dzielnica ma więcej do zaoferowania niż niektórym mogłoby się wydawać i żeby się troszeczkę poruszać przy okazji.
Tydzień temu Giszowiec, dzisiaj Załęże. No to pokazuje, że w naszym mieście co tydzień odbywają się bardzo fajne biegi, aktywności fizyczne dla naszych mieszkańców i dla osób oczywiście przyjezdnych z innych miast. No bieg na 5 kilometrów właśnie po Załężu, więc możemy sobie takie zakamarki dzielnicy przy okazji zwiedzić. Fajna pogoda, także no idealny czas do biegania.
Znajdujemy się na skateparku PTG na Dolinie Trzech Stawów. Miejsce kultowe z wielu powodów, również z tego, że jest tutaj pomnik trudu górniczego właśnie, czyli PTG. To są zawody kolejny przystanek Pucharu Polski w jeździe agresywnej na rolkach pod nazwą własną Kato Blading Games. Uczestników jest około 45 osób. Startują w trzech kategoriach, natomiast z podziałem na mężczyzn i na kobiety, czyli mamy kadetów do 13 roku włącznie, juniorów do 17 roku włącznie, no i seniorzy już ile się da.
Jesteśmy dzisiaj na Asnyka, obiekcie Mosir Katowice. Mamy trzecią edycję Piłka od Serca. Zbieramy w tej chwili na dzieciaki w sporcie oraz 6 dzieci chorych. Także mamy tutaj solidną ekipę, którą warto wesprzeć i w tej chwili mamy zbiórkę na siepomaga.pl/piłka od serca. Dzisiaj zagrają przedsiębiorcy, którzy przede wszystkim w tym celu wspierają tą imprezę oraz artyści tacy jak Przemek Cypriański, Piotr Zola-Szulowski, Radosław Majdan, Adam Van Bendler. Także szeroka też, myślę, fajna drużyna artystów, z którymi można też sobie strzelić fotkę.
Ja bardzo się cieszę, że to jest kolejna edycja, że to jest cykliczne, no bo to znaczy, że fundacja dobrze, jak to się mówi, prosperuje w pomaganiu, a sama nazwa Spełniamy Marzenia zobowiązuje do tego, żeby pomagać te marzenia spełniać, więc nam jako reprezentacjom artystów też jest miło, że możemy jakąś małą cegiełkę od siebie dołożyć.
To wydarzenie odbywa się co roku. Jest to Marsz dla Życia i Rodziny. Odbywa się w jednym celu, by pokazywać piękno małżeństwa, rodziny, by pokazywać radość z tego, czym jest rodzina. No i niejako też wzywa do tego, żeby gdzieś tam w tych rodzinach to, co jest dobre, ponadczasowe, piękne, czyli życie, czyli wartości, by one po prostu były w rodzinach przekazywane, kultywowane. Taka jest idea tego marszu, ale przede wszystkim też tej mszy świętej, która była przed tym marszem. O to się modliliśmy. Jest przemarsz i on kończy się w Parku Kościuszki. Tam są przygotowane różnego rodzaju atrakcje, występy.
Przede wszystkim podziękowania dla mieszkańców, którzy już chyba po raz szósty wybrali ten projekt budżetu obywatelskiego do realizacji. Jest to znakomita okazja dla szerokiej publiczności spotkania w plenerze z muzykami najwyższej europejskiej klasy. Dzisiaj pan Piotr Wyleżoł wystąpi z gitarzystą Szymonem Miką.
Będziemy mogli posłuchać muzykę, którą de facto gramy na co dzień, czyli oczywiście pod wieloma względami jazzową w swojej istocie, ale takiej, że jest dużo improwizacji, że jest dużo spontaniczności. To są kompozycje moje i Szymona w większości, ewentualnie jakieś przearanżowane standardy jazzowe, ale na tyle mocno, że czujemy, że to jest taka nasza naprawdę wersja. Głównie będziemy grali płytę Loud Silence, którą nagraliśmy 2 lata temu.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.